No dobry! Więc zaraz zobaczymy. Uwaga! Uwaga! O kurde! Pa! Taki. Tada! Fajny, fajny, co? Duży. Możemy otworzyć. Ale duży? W porównaniu, no... No nie. Znaczy, nie, no do tamtego, tamten mi... Dobra. Mój obecny sięga mi lekko nad kolano, że lekko nad kolano. Więc ten jest większy, ale to wiadomo, pudełko też. Więc uwaga. Uwaga, opening. Oficjalny reveal. Się spotykasz na Wiesz, możecie spotkać.
Young podkreślenie podkreślenie domi subskrybuje 3 miesięcy, będzie powtórka z shota z poprzednim porównywaniem komputerów.
XL, patrzcie, jakie to jest duże. Do to mi sięga. Czy ja mogę wam porównać mój komputer? O, nie! Dziękuję za resuba! Czy to był? Jak do mnie? Dzień dobry, dziękuję bardzo. Co?
Czy mogę ten... Czy mogę o Wielkiej Brytanii mówić? Po prostu sam, nie, że po co, tylko po prostu sam, że ten.
Tak, tylko nie mów na jaki film.
No a to nawet tak nie chciałem mówić, po prostu, że jedziemy tam.
Aha, no, bo ja już likowałam też.
A, no to super.
Tylko nie jaki film.
Dobra, no to ja powiem, że jedziemy na tego Asterix Obelixa.
Dobrze, tak. Dawid, u mnie są szybciej liki, bo ja nie trzymam języka za zębami. I Dawid likuje teraz swoim widzom, że będziemy jechać, że wysyłają nas do Londynu na premierę filmu. I szczerze, kurczę, bo to jest taki film na czerwonym dywanie. Więc bardzo możliwe, że spotkamy aktorów z tego filmu. Jezu drogi. To jest wow. Jaki film? Nie powiem, nie powiem, nie powiem. Nie likuję! Ale jest już klepnięte. O, ty, a co to jest? Ty, patrzcie, co to jest?
The fuck? Co oni wysłali? Bo się wam jeszcze zlikuję coś, czekaj. A! Instrukcje. Pop XL, user guide. To jest... Dobra, nie wiem. To po prostu nie wiem, bo ja nie wiem, czy to są jakieś kody kreskowe, czy... Nie, chyba nie. Tak jest informacja. Jak coś, to nie hakujcie, dobra? Po prostu. To, jakieś takie rzeczy. Warningi. To się nie znam. Jakieś kable zostały. To jest zasilający. Okej. To nie trzeba, to po co? <laughs> Jakiś tam kabel. Gdzie jest ten komputer, bo mam kod. Nie wiem, no. Ja mam już paranoję z tymi kodami. Kurczę, co pokazuje telefon? O, dzięki za adres, dzięki za kodzik, dzięki za numer. Pewnie coś w magazynie zalegało, to wrzucili. No to dla widza będzie. Kolejna rzecz dla widza. Wow. Wow, wow, wow. Wow, wow. No, GG. No nie ma bata. Dawid!
A few moments later.
Idę po niewolnika, czekajcie.
Będzie dobrze.
Samiec alfa przychodzi, kochani. Samiec alfa, ale to jest stream. Czego jeszcze wyciągnąć? Lepiej za to chyba. Wow, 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 wow! Wow, wow, what a shit, Dawid.
Musisz ściągnąć dół.
Wow, wow, wow. Dobra, dobra, Dawid.
Proszę.
To już po tej siłowni my dopiero mieliśmy chodzić, the fuck? Wow, mężczyźni, co mężczyźni? No. Będzie zaraz rozbierany komputer.
100, 160, nie, tego, 3, 4.
Dziękuję bardzo.
Najbiedniejsza 360.
Z4XP, dziękuję za suba.
No bo ty, trzeba było coś się odeszło.
<laughs> Równe uprawnienie. O, dzisiaj Dawid też zrobił kanapki, więc u nas nie działa nic takiego.
Z4XP podkreślenie dołączył do nieuczesanych.
Ej, Kezo, ile ty wypiłeś? Oficjalnie.
Mało, za mało. Na ile ty zjadłaś?
Widzowie, nowy komputer! Po 5 latach?
Erakles podkreślenie subskrybuje 51 miesięcy, MLADY Janowy.
Mlady, mlady, dziękuję za suba. Witam nowy w Nieuczes, a to Erakles chyba z daleka widzę. To jaki nowy? To już stary. Ej, worek za darmo, ej! Ty jak taki duży jak z Ikei worek. O kurde. Ty, darmowy worek, insane. Dobra. Dobra. Jak ja mogę wam to pokazać? Dobra, czekajcie.
Dobra, uwaga. 360 zrobimy. Wow. Jest. Wow. Czarny, nie widać nic. Wow. Dobra, bo moja kamera źle czarny łapie. Przepraszam, pierwszy raz to robię. Dobra. Widać coś? Może coś widać. Folia jest. Ty, rzeczywiście jest folia. Dobra.
Co ty robisz?
Czekaj. Czekaj. Otwórz folię i wyjmij. Kurde, a może to dopiero na podłączaniu bym wyjęła, co?
Pa, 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 cześć, dzięki za oglądanie, lecimy do komedii, pa, pa!
Czy już?
Roxario subskrybuje 21 miesięcy.
Czyli dam troszkę więcej ISO. Widać? Lepiej chyba widać. Stłuczę szkło? Nie! Widziałam dosłownie
FENRIR 424
A few moments later.
na folii, na dywanie, pewnie na tym zrobię, wiecie? Na tym odłożę. Tu.
We gonna take it, gonna take it, gonna.
Delikatnie, delikatnie. Teraz. Widać. Boję się, coś zepsuję. Ty, strzeliło mnie! To nie wiem, czy to dobrze. A śmierdzi. Znaczy pachnie, ale pach... Ajajaj, Boże. Szkoda, że już tak to nie możecie.
Pachnie, pachnie, dobra. Ja się nie znam, ale wygląda porządnie. Dobra, mogę wam chyba przybliżyć. Może coś wam to bardziej powie. I mogę wam poświecić. Mogę wam poświecić. Wow! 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 Nie, czekajcie. Widziałam, jak chłopacy montują.
Artlist.io.
Halo?
Karolina, spójrz na czat.
Gąbka na dole? Rzeczywiście. O, dobrze mówisz, no, to żartów nie ma. Dobra, czekaj. O, nie wiedźma z Minecrafta, czekajcie.
Music licensing reimagined.
Car Montage. CapCut, chyba takie coś. Car. Robi wrażenie? Nie, bo... Na TikToku trochę lepiej to wygląda, wiecie? To tu wachlujesz komba. No bo świecę, bo słabo oświetlenie mam, no. Widzu, widzisz? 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 Nie, czy tak się da się... <laughs> Mam nadzieję, że tak się nie da zepsuć lustrzanki. Sorry. <laughs> Mogę stary komputer? Stary komputer chyba ląduje do mojej mamy. Dobra, to jest nowy komputer. Tak wyglądają właśnie bebechy. I będzie... Podepnij? Ty. No fajnie by było, co? To pewnie ten kabel. To pewnie ten.
Pa, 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 dzięki za oglądanie, lecimy do komedii, pa, pa!
Dobra. Dam. Dam na zero. Podłącz. Tak, ty. Bo ja się boję, się, on jest drogi. Wystarczy, że tego, wystarczy, że... Wyłącz, podłącz i odpal. Dobra, dobra. Dobra, wyłączony. <clears throat> Jest na zero. Podłączam. Wow! Uwaga!
Nie drzyj się!
A, właśnie tak.
Proszę cię, nie drzyj się.
Czekaj, uwaga. Czekaj.
Oj, nie bądź taka smutna. Nie mogłaś się spisać lepiej, bo jesteś dziewczyną.
A, ej, kamera! Kamera! Nie, kamera, no to nie, no kamera jest zazdrosna, bro! I tak cię wymieniam. Dobra, kamera intuje, no przysięgam, śmierdząca kamera, Lubik zazdrosny. Jak kot, jak kot. Wow, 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 no. No, czekajcie, uwaga. Bo tu też się świeci. Oto. Wow, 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 robi wrażenie. Komputer. No i teraz, dobra. Jaki był problem? Grając w Lola miałam, no, do 30 FPS-ów spadało. Na spokojnie.
Artlist.io. Music licensing reimagined.